Konstytucja została poniżona i ośmieszona. Organy, które stoją
Idziemy, panie profesorze, w kierunku tego, co pan wcześniej kontestował. Jak pan mówi, że została zniszczona i poniżona, ośmieszona, to może nawet gorsze niż zniszczona, no bo ośmieszona to nie ma autorytetu.
poniżona i ośmieszona, ale to nie znaczy,
To może trzeba jednak pisać coś nowego.
no i co? I to będzie miało autorytet? Politycy zawsze rzucą się na konstytucję.
Jeżeli dostanie pan propozycję z kancelarii nowego prezydenta, profesorze Ryszardzie, profesor wejdzie w skład, to się nazywa Rada do Spraw Naprawy Ustroju Państwa, napiszmy razem konstytucję. Podjąłby się pan takiej misji, żeby wejść do takiego organu?
Po to, żeby starać się o zachowanie rozsądku i umiaru. My mamy stare konstytucje na tym świecie. Ta część niepisanej konstytucji, pisana część niepisanej konstytucji brytyjskiej ma ponad 800 lat, z 1215 roku Wielka Karta Wolności. Konstytucja Stanów Zjednoczonych, Francji, Belgii, Konstytucja Norwegii. To nie jest żaden argument.